Siemano widzowie, łapkujcie i subskrybujcie mój kanał. A w tym odcinku pokażę wam, co robię, jak no, mój cały dzień w Minecrafcie, jak nie nagrywam odcinków. Złączę je gdzieś tu. Dobra. Pierwszą rzeczą, co robię, to chodzę sobie po Kacprowicach. Tak się rozglądam. A i jak się spytacie, co to za budynek, to zrobiłem taki budynek dla villagerów. Chłopaki, dziewczyny, nie wiem, jak się rozróżnią. No. I łapkujcie, subskrybujcie i wracamy do treści. To jak mój dzień mija? Zacznijmy od tego, że idę sobie na mój basenik nowy, co pobudowałem sobie. Idę na basenik, hopa, sobie pływam na nim. O, ej, ej, ty dobre, ty dobre. Ła. Czekajcie, a to działa czy nie? Nie, nie działa. Ale dobra. To da się to wyjść? Nie. To i co dalej wygląda? Idę sobie do centrum Kacprowic. To jest centrum Kacprowic. No i tak sobie stoję, patrzę. Biję sobie w dzwona. Gdzie są tu, o, biegają villagerzy. Napad! Kolejną rzeczą, co robię na Kacprowicach, to jest gdzie idę. Gdzie ten, poczekajcie. Gdzie idę sobie do parku. Gdzie idę sobie do parku Kacprowiczki. Park Kacprowicki, zegar domontowałem i powiększyłem. I sobie siadam tu jak niby nigdy nic. I tak sobie myślę. Jaki by odcinek nagrać? Od razu mi do głowy dzisiaj, jak robiłem, przyszło. Ej, no, muszę mu cały dzień nagrać. To nagrywam. Dobra. Dobra. Widzimy tutaj troszkę śniegu. Kolejne co jest, to sobie zbieram plony na Kacprowicach. Gdzie sobie plony zbieram.
Dobra, plony są. Zbieram sobie plony jakby nigdy nic. Poczekajcie. Muszę to tu odstawić. No i idę sobie. Poczekajcie. Idę sobie tu. Mam kilka ten. A w sumie to jedzonko sobie pozbieram, pozabijam i odrodzę ich. Tylko muszę pójść szybko po jabula. Hop, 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 hop. Dobra, 22 starczy. Idę, idę. Kurde, musiał mnie już deszcz złapać. Czekajcie, pójdę się przespać. No bo deszcz w takich warunkach się nie da po prostu działać, bo od razu jeszcze moby jakieś przyjdą i będzie nie za ciekawie. Łapkujcie, subskrybujcie mój kanał. Dobra, kolejną rzeczą, a miałem ten, do tych świneczek pójść. Kurde, drzwi muszę sobie zamontować. Świnki, świnki, świnki. Dobra, uda mi się tu doskoczyć. Poczekajcie, Elitra. O Panama! Nie. I 1, 2, 3, 4, 6, 9. Dobra. Dobra, będzie. I teraz czas odrodzić ich. Czekajcie, ja sobie jeszcze troszkę zjem. Dobra. Róbcie bobo. Róbcie bobachy. Małe, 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 małe. Dobra, jeszcze dzieci, dzieci, dzieci. Dzieciom trzeba nadawać. Już więcej nie mam. Więcej nie mam. Teraz trzeba wyjść jakoś. Kurde, odejdźcie ode mnie.
Nie no, nie wyjdę. Dobra. S. Kolejną rzeczą, co robię na Kacprowicach, to po prostu sobie idę do wieżowca. Idę sobie do wieżowca mojego, tego najwyższego. <gasps> O ty gnoju, o ty gnoju, gdzie ty jesteś? O ty gnoju, gdzie ty tu jesteś, jak cię zaraz załatwię? Nie, muszę go zabić. Muszę go wyeliminować. Żeby w moim domku się respił. To jakaś przesada. Prawda, Maniek? Dobra, idę sobie do mojego wieżowca. Na samą górę. Dobra, na samą górę. Obserwuję Kacprowice. No i wracam. No i wracam do domku swojego. Już pewnie minął cały dzień, bo jakby nawet nie minął, to musiałem pójść spać, bo deszcz padał. A już tutaj słoneczko. A no jeszcze sobie zwierzaki karmę. To będzie na tyle tego odcinka. Łapkujcie, subskrybujcie. Cześć na Bumsielopum. Łapkujcie, subskrybujcie.